Roślin, za dużo podlewania, za słabe podlewanie, za duża i za mała wilgotność powietrza, za mało światła, za wysoka i za niska temperatura i nieodpowiednie podłoże powoduje choroby roślin doniczkowych. Najczęstsze choroby to alternarioza. Objawia się okrągłymi lub owalnymi ciemnymi plamami do centymetra średnicy. Atakuje dizygotki, facjobluszczek, kalatee, paprocie, pelargonie, gwiazdy betlejemskie, szeflery starca srebrzystego. Antraknoza to brązowe plamy na najmłodszych liściach, przechodzi na starsze pędy, pojawiają się czarne zarodnie. E, przyczyny to niewłaściwe warunki uprawy, atakuje anturium, araukarię, bluszcz doniczkowy, cissus, dieffenbachie, fikusy, krotony, storczyki i usuwamy chore części lub całe rośliny. Fuzarioza naczyniowa daje zahamowanie wzrostu, więdnięcie, żółknięcie, brązowienie liści, powodują ją zastoiny wody i zbyt obfite podlewanie, atakuje asparagusy, cyklameny, nolinę wygiętą, bromelie, chryzantemy. Fytoftoroza u nasady pędu roślina schnie i przestaje rosnąć. Powody to za dużo wody, za zimno, zastoiny wody, atakuje azalie, chryzantemy, cyklameny, dieffenbachie, skrzydłokwiaty, draceny, gerbery doniczkowe, peperomie, fiołki afrykańskie. Podlewamy wtedy letnią wodą, usuwamy chore rośliny. Mączniak prawdziwy to mączysty biały nalot, e, ciemnieje, pojawiają się czarne zarodnie. Przyczyny to ciepłe i wilgotne powietrze, atakuje azalie, begonie, chryzantemy, gerbery, cisusy, hortensje, róże, sempolie, żyworódki, krotony, cyklameny. Miękka zgnilizna bakteryjna to czarne wodniste plamy na liściach, gnicie bulw, zamieranie łodyg. Powoduje ją za duże podlewanie i nadmiar wody. Atakuje cyklameny, dieffenbachie, juki, draceny, kalanchoe, kaktusy, maranty, storczyki, gwiazdy betlejemskie, facjobluszcze, kaladium. Pierścieniowata plamistość dieffenbachii to okrągłe plamy na liściach. Powstają pierścienie zarodni. Przyczyna to złe warunki uprawy. Atakuje draceny, bluszcz, zanokcice, dieffenbachie, fikusy, kolumny, maranty, peperomie, pilee, skrzydłokwiaty, trzykrotki, szeflery. Plamistość liści to okrągłe, żółte, potem brązowe plamy z ciemniejszą obwódką. Zlewają się ze sobą. Przyczyna to złe warunki. Atakuje aralie, azalie, bluszcze, fikusy, kalansje, kalanchoe, kalatee, paprocie, peperomie, maranty, palmy. Wtedy roślin nie zraszamy, usuwamy porażone liście, usuwamy opadłe liście. Rizoktonioza To zahamowanie wzrostu, ciemne plamy na liściach, jasnobrązowa grzybnia na powierzchni roślin. Powód to zastoiny wody i za wilgotne powietrze. Atakuje bluszcz, cissus, kryzantemy, peperomie, agloanemy. Sadzak to grzybnia na liściach, przypomina sadzę. Powód wydzieliny czerwców. Atakuje gerbery, cytryny, fuksje, kawę arabską, ketmię. Szara pleśń to szara, pyląca pleśń na roślinach. Powód to ciepłe i wilgotne powietrze. Atakuje begonie, bluszcz, cyklameny, dizygotki, draceny, fikusy, filodendrony, gynury, paprocie, żyworódki. Usuwamy chore fragmenty roślin. Wertycilioza to żółknięcie i brązowienie liści, zahamowany wzrost, brązowe wiązki przewodzące, przyczyna to za duże podlewanie i zimna gleba. Atakuje aralie, fikusy, niecierpki, pelargonie, peperomie. Usuwamy chore części, kupujemy zdrowe nasiona, bulwy i sadzonki. Zamieranie pędów, zapadnięte jasnobrązowe plamy na pędach, powód to niewłaściwe warunki uprawy. Atakuje ketmie, aralie, fikusy. Zgorzel zgnilakowa to zahamowanie wzrostu, żółknięcie, brązowienie liści, obumieranie korzeni. Przyczyny to podlewanie za zimną wodą. Atakuje begonie, diefenbachie, kalanchoe, krotony, pelargonie, peperomie, gwiazdy betlejemskie, szeflery, fiołki afrykańskie. Podlewamy w te, wodą w temperaturze pokojowej. Zapobieganie to stosowanie ziemi z pewnego źródła, wyrzucenie starej ziemi po przesadzeniu, usuwanie chorych roślin, nie przelewamy w czasie podlewania. Na pleśń w doniczce pomaga woda z czosnkiem, podlewanie wodą z czosnkiem, rdza atakuje słabe rośliny, objawia się żółtym wierzchem, pomarańczowym spodem, plamami na liściach, miękka zgnilizna jest nieuleczalna, chore okazy trzeba palić, inne choroby grzybicze są uleczalne i bezpieczne metody ochrony roślin doniczkowych. To trzeba, jeżeli tylko zauważymy zmiany, to trzeba usunąć porażone części roślin. Trzeba dbać o odpowiednie dla danego gatunku oświetlenie, podlewanie, wilgotność powietrza, temperaturę i podłoże. Zgnilizna atakuje w sezonie grzewczym od jesieni do wiosny. Ziemię wybieramy lekką, doniczka musi mieć drenaż, podlewamy mniej w czasie spoczynku i zapobiegawczo co dwa tygodnie można posypywać ziemię cynamonem. Soda oczyszczona i cynamon są grzybobójcze, cynamon jest też bakteriobójczy.
jeden litr wody, jedna czwarta łyżeczki mydła w płynie, pół łyżeczki sody, mieszamy, spryskujemy mieszaniną podłoże i chorą roślinę. Mieszaninę trzeba zużyć od razu, potem zrobić nową. Potem trzeba roślinę opłukać, woda z czosnkiem, pół ząbku czosnku na cztery szklanki wody, gotujemy wywar, można czosnek przecisnąć przez praskę do ziemi. Zapobieganie to odpowiedni drenaż z kamieni, keramzytu, potłuczonej porcelany. Doniczka musi mieć odpływy, jak nie ma, musimy zrobić. Gleba musi być lekka, przepuszczalna, najlepiej z domieszką piasku lub perlitu. Powietrze nie może być ani za wilgotne, ani za suche. I jeżeli mamy nowoczesne okna, to musimy wietrzyć. Dziękuję, życzę miłego dnia.